Jestem żoną dziennikarza technologicznego. Siłą rzeczy w domu naszym technologie są na co dzień dostępne i my z wielką chęcią, całą rodziną je również testujemy. Dzisiaj z moją córcią Oliwią chciałybyśmy przetestować najnowsze auto rodzinne Land Rover Discovery Sport i przetestować je na krótkiej przejażdżce oraz na zakupach takich damskich. Prawda, Oliwko? Może spróbujmy, może wsiądźmy do środka i zobaczmy, jak wygląda auto od środka.
Dokładnie.
Kolorystyka. Ja oczywiście lubię kolory, natomiast tutaj połączenie tej bieli i ciemnego, czarnego koloru, takiego głębokiego, daje taką nutkę takiej nonszalancji, ale też i elegancji.
Elegancji. Tak.
Jak Ci się podoba?
Jest bardzo ładny. Tutaj dzięki szyberdachowi, który zaraz otworzymy, robi się tu bardzo jasno z powodu tego pięknego koloru w środku.
Przeszklony dach to jest marzenie pewnie większości osób. Jest ogromny, naprawdę ogromny i doświetla to wnętrze niesamowicie. Myślę, że przed naszą przejażdżką warto by było wyregulować nasze fotele oraz lusterka, które dadzą nam bezpieczeństwo naszej jazdy. Ale to, co jest bardzo fajne w tym samochodzie, to automatycznie regulowane fotele. W zasadzie ten fotel możemy regulować w każdej pozycji. Przód, tył, dół, góra i nasze oparcie. Oliwciu, a jak jest po Twojej stronie?
U mnie jest dokładnie tak samo, możemy tu wszystko regulować.
Czas na przejażdżkę.
Dobrze, to daleko.
O nie, pospieszyłyśmy się. Musimy wrócić. Przecież chciałyśmy jeszcze pokazać bagażnik i wnętrze samochodu. Dzisiaj wprawdzie jedziemy tylko we dwie na przejażdżkę, ale warto by było zobaczyć, jak wyglądają tylne siedzenia. Skoro Ty siedzisz zazwyczaj tam z tyłu, gdybym mogła Cię poprosić, żebyś przesiadła się i sprawdziła, jak wygląda sytuacja.
Już pokazuję. Dobra. No więc z tyłu, jak i z przodu mamy bardzo dużo miejsca i również regulację siedzeń. Mamy dwie dźwigienki, jedna z boku, druga pod spodem i możemy przesuwać siedzenie do przodu i do tyłu lub pochylać sobie nasze oparcie tak albo w drugą stronę. Możemy odchylić całe siedzenie I zrobić przejście do bagażnika. Potem z powrotem możemy złożyć. W bagażniku mamy oddzielny guzik, który nam całe siedzenie położy, więc możemy teraz przejść do bagażnika i pokazać, jak to tam wygląda.
Właśnie, zobaczmy.
Kolejną funkcją tutaj do bagażnika możemy otwierać właśnie bagażnik z przodu. Mamy tutaj guziczek i klikamy i bagażnik się sam otwiera. W bagażniku mamy bardzo dużo miejsca i dodatkowo mamy również przegródki, które zawsze możemy bez problemu wyjąć.
Wyregulować. A co nam dadzą te przegródki?
Możemy je tutaj włożyć tak zakupy i tam zakupy na przykład i nie będą nam się tu wywalać, przesuwały, tak, nie będą nam przeszkadzać.
Przesuwały. To też jest kwestia bezpieczeństwa, prawda? Że one nie wylecą nam podczas szybkiej jazdy czy gwałtownego hamowania.
Dokładnie. Tak, zdecydowanie. Jeśli, mimo iż bagażnik jest spory, to jeśli nadal nam miejsca nie wystarcza, mamy tu znowu guziczek i wystarczy, że pociągniemy go do siebie i krzesło samo opada.
Oliwia, możemy pojechać na zakupy po nasze rośliny do ogrodu. Czy jakieś duże gabaryty też możemy zakupić, prawda?
Dokładnie, wszystko nam się tu na pewno zmieści.
Jakieś stoliki
I wszystko nam się zawsze zmieści.
zmieści. Oliwia, tyle o samochodzie. Czas na zakupy.
Dokładnie.
Chodź. Czekaj, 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 czekaj. Ale mamy dużo zakupów.
Trochę sporo tego wyszło.
Słyszałam od tatusia, że testowaliście razem kamery. Może spróbujemy razem?
Jak najbardziej. Nie ma problemu, pokazuj.
Będziesz moim pilotem. Ahoj, przygodo, jedziemy. Jestem bardzo ciekawa tych kamer, dlatego że tatuś opowiadał o nich, że są wyjątkowe.
Kamery włączamy o tutaj.
Mhm.
I musi być dokładnie i tu wszystko będziesz widać, tylko trzeba zmniejszyć prędkość.
Na ekranie, tak? Dobrze, to ja w takim razie tutaj skręcę w prawą stronę.
Tam możemy zaparkować.
Dobrze.
Ok. I teraz tu za pomocą kamer, na przykład tutaj przedniej, możesz sobie idealnie dopasować do linii. I widzisz, wiesz teraz, ile jesteś od znaku lub od kolejnego samochodu.
Mhm. A możemy zrobić podgląd pod na przykład po prawej stronie, jak wygląda sytuacja?
Możemy dać taki podgląd albo na przykład z tej strony lub nawet tak kompletnie z boku.
Mhm. Idealnie. A gdybym chciała teraz wycofać?
To włączamy kamerkę tylną.
O matko.
Kawałek drogi przed nami, więc myślę, że fajnie by było włączyć jakąś miłą muzykę, która nam umili czas.
Jak najbardziej.
A wiesz, jak to zrobić?
O, oczywiście, ja to teraz pokażę. W tej chwili do samochodu podłączone są 4 telefony, sparowane są 4 telefony. Tutaj widzimy wszystkie. I ja tu sobie mogę wybrać, że ten mój będzie w tej chwili podłączony. To mogę od razu puścić muzyczkę.
To włącz, proszę. Przyjemnie się prowadzi to auto.
No, coś nie działa. Połączę się jeszcze raz.
A może to jest kwestia tylko głośności, córciu, zobacz. Działa, tylko był wyciszony. <laughs>
Od nowa robimy scenkę z
A Oliwko, a czy próbowałaś może włączać podcasty? Bo ja bardzo często korzystam z podcastów. Spróbujmy w takim razie, sparuj mój telefon, proszę, i naciśnij Spotify, włącz Spotify'a.
podcastów nie próbowałam, ponieważ Spotify.
To jest podcast Forbes Women i ja nazywam się Ola
Brawo, udało się.
Też się da. Odkładamy telefon do tej fajnej tutaj przegródki i znowu zmieniamy telefon na A70. Tu przy muzyczce też zmieniamy na mój A70 i samo gra.
Super. A my za chwileczkę już będziemy na miejscu.
No proszę. No daj po mnie, a ja teraz Oskarowi tak szczerze nie złapię. O, mamusia wraca. No. Och, ale ładny samochód mają. Wróciły dziewczyny z zakupów. Otwieram tutaj madame.
A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy już po zakupach,
Witamy.
I jak było w ogóle?
ale mamy dla Was propozycję.
No.
Pojedźmy na jakąś wycieczkę. Jest piękna pogoda.
Na wycieczkę?
Mamy 2 wolne dni, wszyscy. Co wy na to? Nad morze czy na Mazury?
Ja mówię tak.
Ja wolę gdzieś bliżej.
Oskar gdzieś bliżej?
Gdzieś bliżej?
Tak, do Piaseczna.
Czyli nie nad morze, a na
Do Piaseczna. Nie, rzeczywiście.
A może gdzieś nad wodę?
Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Zdecydowanie.
Pakujemy się i jedziemy.
Tak.
Dobra, idziemy po tobołki.
Jej.